Witam bardzo, chciałem wam przedstawić gry, które sobie zamówiłem przez internet. Trzy gry na PS3, jedną na PSP. Pokażę wam tytuł, jak zamówiłem. Oto tego Star Wars Battlefront 2 sobie zamówiłem nad. Za 2 zł sobie zamówiłem tą grę. Z instrukcją akurat zamówiłem. Stan płytki zobaczymy. Tak przetarł czerką, potem przetrę czerką tą płytę. Instrukcji nie mam do tej gry akurat. Tamtą później na podmiankę akurat. Z tą sobie zamówiłem tego LEGO Batman The Video Games nad to grę zamówiłem za 25 zł akurat. Tę płytę zobaczymy, jaki jest. Z tej płyty tutaj miałem tak zrobione. Ukurzone troszkę. Zaraz to przetrze się te płyty. Też tak za 25 zł zamówiłem tą grę. Z tą grą to jest Indiana Jones. Sobie zamówiłem nad. Troszkę dziwnym układku jest przedstawiony. To jest instrukcja. To jest za 25 zł zamówiłem tą grę. Nie wchodzi wyżej ta gra. Ostatni odcinek kosztuje 60 zł, a ja za 25 zł wyrwałem w zestawie. I te zestawy zaraz powiem, ile zapłaciłem. W takich okazyjnych cenach wyrwałem tą grę. Ja nie grałem. Ostatnią tą grę to SSX sobie zamówiłem nad. To akurat w polskiej dystrybucji nad była. Udało mi się wyrwać z polskiej dystrybucji. Też za 25 zł wyrwałem. Zobaczymy. Takie instrukcje lubili nad. Potem tak przestali robić te instrukcje. Nad.
Teraz jest tak obkurzona. Będę musiał tak tu poprzecierać płyty. A sobie. I za tą grę też 25 zł. Za ten zestaw 3 gry zapłaciłem 45 zł. Za jedną grę tak zapłaciłem za te 4 gry 100 zł akurat. I się opłaciło się ten zakup. Polecam te tytuły, te do ogrania akurat. Bez cztery polecam i do widzenia.